Na mapach wygląda zwyczajnie. Trzy punkty. Miami, Bermudy i Portoryko. Połącz je liniami, a powstanie obszar, który od lat nazywany jest jednym z najbardziej tajemniczych miejsc na Ziemi. TrójkątBermudzki. Z pozoru to tylko część Atlantyku. Raj dla żeglarzy, błękitna przestrzeń dla samolotów. Ale ci, którzy odważyli się przepłynąć przez jego środek, czasem już nigdy nie wracali. Pierwsze zniknięcia odnotowano ponad sto lat temu. W tysiąc, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku gigantyczny amerykański statek transportowy U S S Cyclops wypłynął z Barbadosu w stronę Baltimore. Na pokładzie było ponad trzystu marynarzy i tysiące ton ładunku. Nigdy nie dotarli do celu. Nie znaleziono ani wraku, ani dryfujących szczątków i ani jednego ciała. Flota Stanów Zjednoczonych uznała to za największą niewyjaśnioną stratę w historii marynarki. Kilka dekad później historia się powtórzyła. Grudzień tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pięć bombowców typu Avenger, tak zwanych Lot dziewiętnaście, wystartowało z bazy w Fort Lauderdale. To miał być prosty, rutynowy trening nad Atlantykiem. Ale w pewnym momencie wszystko zaczęło się psuć. Kompasy zwariowały, sygnał radiowy zanikał. Piloci przestali rozpoznawać kierunki. Ich dowódca powtarzał przez radio: nie wiemy, gdzie jesteśmy. Ocean wygląda dziwnie. Po chwili kontakt się urwał. Wysłany samolot ratunkowy również zniknął. Nie odnaleziono niczego. Wtedy świat po raz pierwszy usłyszał nazwę, która do dziś wywołuje dreszcze. TrójkątBermudzki. Od tamtej pory lista ofiar tylko rosła. Statki handlowe, jachty, samoloty pasażerskie, a nawet łodzie podwodne. Część z nich znikała w ciągu kilku minut. Czasem odnajdywano dryfujące jednostki bez załogi, jakby ludzie po prostu wyparowali. Przez dziesięciolecia próbowano to wyjaśnić. Jedni mówili o nagłych zmianach pogody, gwałtownych sztormach, które potrafią uderzyć bez ostrzeżenia. Inni o błędach nawigacyjnych spowodowanych silnym polem magnetycznym. A naukowcy z Uniwersytetu Florydy sugerowali, że winne mogą być złoża metanu ukryte głęboko pod dnem oceanu. Gdy gaz wydostaje się na powierzchnię, może gwałtownie obniżyć gęstość wody, sprawiając, że statek traci wyporność i tonie w kilka sekund. Brzmi logicznie, ale nie tłumaczy wszystkiego. Bo jak wyjaśnić samoloty, które znikają z radarów bez burzy, bez mgły, bez żadnego sygnału? Jak wytłumaczyć instrumenty, które nagle przestają działać i radiostacje, które przekazują tylko szum, jakby rzeczywistość na moment się rozpadła?
Niektórzy wierzą, że w głębinach trójkąta ukryta jest technologia Atlantydy. Potężne źródło energii, które zakłóca elektronikę i wciąga statki w głąb oceanu. Inni są przekonani, że to portal, szczelina między wymiarami, przez którą znika materia i czas. A jeszcze inni mówią o pożeraczach dusz, duchach rozbitków, które nigdy nie znalazły spokoju i teraz ciągną za sobą kolejnych śmiałków. Rybacy z Bahamów od pokoleń opowiadają, że w tamtych wodach nocą widać błyski pod powierzchnią. Nie jak błyskawice, bardziej jak migotanie czegoś żywego. Niektórzy słyszeli dźwięki. Niskie, wibrujące, przypominające dzwon. Mówią, że wtedy lepiej nie patrzeć w morze, bo morze może spojrzeć w ciebie. Mimo tych legend, każdego roku tysiące statków i samolotów nadal przelatują przez ten obszar. Większość bez żadnych problemów. Ale od czasu do czasu ktoś znika. Nie zawsze trwale. Czasem odnajduje się wrak po latach. Czasem jednak nigdy. Czy Trójkąt Bermudzki to tylko zbieg okoliczności i medialny mit? Czy może naprawdę istnieje miejsce na Ziemi, gdzie prawa fizyki się załamują, a ocean kryje coś, czego nie chcemy zrozumieć? Być może odpowiedź leży gdzieś głęboko, pod warstwami wody i czasu. A może to właśnie o to chodzi, byśmy jej nigdy nie znaleźli. Bo niektóre tajemnice powinny na zawsze pozostać w głębinach. Dzięki, że zostałeś aż do końca. Świat pod wodą skrywa tyle tajemnic. Może kolejny raz odkryjemy coś jeszcze bardziej niezwykłego.